Trenerze, przegrywamy w trzech setach w Kędzierzynie-Koźlu. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że poza pierwszym setem boleśnie odczuliśmy klasę sportową mistrza Polski i Europy.
Tak, szczególnie wyzwaniem było dzisiaj dla linii przyjęcia zagrywka Zaksy, bo nie dość, że była bardzo mocna, e, to jeszcze zmieniali kierunki, zagrywali do strefy pierwszej, potem do piątej. Wszystko to wiedzieliśmy, ale przeciwstawić się temu e, nie byliśmy w stanie, bo część z tych zagrywek po prostu była z tych nie do przyjęcia, jedna linia, druga linia. E, no i odskakiwali nam w tym momencie. Oczywiście mieliśmy też problem, żeby skończyć atak, bo Zaksa ma najlepszy blok w lidze. Eee, no niestety przegrywamy. Myślę, że to mimo porażki e, w niektórych fragmentach meczu wyglądaliśmy e, przyzwoicie na drużynę, która e, walczyła tyle, ile mogła. Pierwszy set był e, w szczególności dla nas taki no bliski do tego, żeby coś powalczyć, bo w, po, w pozostałych dwóch dominacja e, Zaksy we wszystkich elementach e, była znacząca, a presję, którą wywierali zagrywką, nawet nie chodzi o presję taką, że musieliśmy grać na highballu, tylko bezpośrednie punkty. Dostaliśmy siedem chyba punktowych zagrywek w secie drugim. No, e, nie stać na chwilę nas na, na, tą, na ten moment, żeby wygrać z zespołem, który, który tak zagrywa. No, został nam jeszcze jeden mecz. Wszyscy zawodnicy, praktycznie dzisiaj dużo tych zmian było, rotacji. Wszyscy dotknęli też, e, też boisko. Wiktor Mielczarek zagrał w dłuższym wymiarze e, i myślę, że no, chciałbym coś z tego meczu też pozytywnego wyciągnąć, bo dzisiaj e, lekcja dla nas.
Kończymy rundę zasadniczą spotkaniem u siebie z Asseco Resovią Rzeszów. Na pewno ważne będzie to mimo klasy rywala, że będziemy dzisiaj podejść bez presji na luzie i zagrać się najlepiej dla siebie i dla kibiców.
No tak, tak, z takimi zespołami e, przede wszystkim, no tak jak mówimy, no, zagrywka jest niezwykle istotna e, do tego, żeby wygrywać. No nie możemy liczyć cały czas, że to jak się podejmuje ryzyko, to się popełnia, e, popełnia, popełnia, popełnia błędy. E, no co, no będziemy próbowali się przeciwstawić. Na pewno dużo łatwiej też się gra nam w domu, e, przed własnymi kibicami e, i chyba e, o dwudziestej trzydzieści, e, czyli w tej godzinie, w której większość meczów rozgrywaliśmy w tym sezonie.
Kuba, niestety wyjeżdżamy stąd nawet bez zdobytego seta. Była szansa w pierwszym secie, pokazaliśmy trochę tej jakości, ale już pozostałe dwa to przyznasz, no duża lekcja od klubowego mistrza Europy.
Myślę, że tak, że, że pierwszy set faktycznie widać było, że oni wchodzili w ten mecz tak może trochę bardziej ociężale, bo, bo gdzieś tam mocniej pracują w tym momencie, szykują się do, e, nie ma co ukrywać, no, na, najważniejszego etapu w Lidze Mistrzów również.
Ale potem, jak widać, no troszkę się spocili, rozgrzali i wskoczyli na ten swój tryb taki najlepszy i tutaj no nie potrafiliśmy sobie poradzić z mocnymi serwisami, no strzelali nawet do linii, także to były już zagrywki naprawdę bardzo, bardzo trudne do, do grania. No i, i skończyło się ich zwycięstwem trzy zero, no zasłużonym jak najbardziej.
E, Kończymy rundę spotkaniem z Asseco Resovią Rzeszów, kolejny topowy rywal, ale chyba wszystkim nam zależy, żeby tę tę rundę zakończyć pozytywnym akcentem, na pewno lepszą grą niż dzisiaj.
Na pewno tak. No mamy za sobą dwa przegrane spotkania, ale wcześniej graliśmy naprawdę niezłą siatkówkę. Nie możemy po prostu wpadać w to takie coś, co zdarzało nam się wcześniej, nawet też w poprzednich sezonach, że gdzieś po serii gier z trudnymi rywalami zaczynamy grać trochę słabiej, a, a my gdybyśmy utrzymali poziom grania z, z tego, co robiliśmy chociażby dwa trzy tygodnie temu, to naprawdę moglibyśmy otwarcie powalczyć, no, jakiegoś seta przynajmniej, a potem nie wiadomo co dalej.
E, To jeszcze dwa słowa dla kibiców, którzy wybiorą się w najbliższy piątek do naszej hali oglądać nas, oglądać Resovię. E, Proszę o zachęcenie.
Zachęcam jak najbardziej do przybycia na mecz z Asseco Resovią i mam nadzieję, że stworzymy dobre widowisko. No, w historii zdarzały nam się dobre mecze z tym rywalem. Mam nadzieję, że będzie tak i tym razem.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.